Nasz serwis wyposażony jest w dwa urządzenia do kompleksowego serwisu klimatyzacji samochodowej. Werther A C dziewięćset sześćdziesiąt oraz robinair A C jeden dwa trzy cztery to profesjonalne urządzenia najwyższej klasy. Dzięki nim gwarantujemy komfort i wygodę korzystania z układów wentylacji dla każdego rodzaju pojazdów. Werther A C dziewięćset sześćdziesiąt jest automatyczną stacją do klimatyzacji wykorzystującą najnowocześniejszy czynnik R jeden trzy cztery A lub R jeden dwa trzy cztery Y F. Urządzenie spełnia wszelkie wymogi określone w normach europejskich i amerykańskich. Jego konstrukcja sprawdza się przy serwisowaniu układów samochodów osobowych, dostawczych, ciężarowych, a nawet maszyn rolniczych. Cechą charakterystyczną jest całkowicie zautomatyzowany i hermetyczny proces obsługowy. Oddzielenie oleju oraz czynnika chłodzącego umożliwia skuteczne diagnozowanie ciśnieniowe i dokładny test szczelności. Pozwala to uniknąć awarii spowodowanych późniejszym brakiem smarowania ruchomych części. Robinair A C jeden dwa trzy cztery poza spełnieniem restrykcyjnych wymogów dyrektyw S A E i wykorzystaniem najnowocześniejszego czynnika może być z powodzeniem stosowany do obsługi klimatyzacji pojazdów spalinowych, hybrydowych, jak i w pełni elektrycznych. Dzięki zintegrowanej elektronicznej kontroli wagi, ciśnienia oraz temperatury czynnika urządzenie osiąga dokładność odzysku i ładowanie klimatyzacji na poziomie piętnastu gram. Dwustopniowa pompa próżniowa zapewnia rzetelny i miarodajny test szczelności oraz całkowite odparowanie wilgoci. Dla zdiagnozowania nieszczelności wykorzystywany jest barwnik U V, dzięki czemu z najwyższą dokładnością można zlokalizować ewentualny przeciek. Proces serwisowania układów klimatyzacji w naszym punkcie obsługi gwarantuje precyzyjną diagnostykę całości instalacji. Dwa rodzaje wysokiej klasy urządzenia zapewniają możliwość doboru odpowiedniej obsługi dedykowanej dla konkretnego pojazdu. Każdorazowy serwis wiąże się z pełną dezynfekcją układu i poprawą efektywności jego działania. Mikołajczak. Profesjonalnie.